Nie uwierzysz, Microsoft właśnie zablokował popularną sztuczkę, dzięki której dało się ominąć logowanie do konta Microsoft w Windows 11. Ale spokojnie, jest jeszcze inny sposób. Z tej strony Orzech i zapraszam Cię do oglądania. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, co dokładnie się zmieniło w najnowszych wersjach Windows 11. Dlaczego nie działa już popularne obejście z tą komendą oraz co jeszcze możesz zrobić, jeśli nadal chcesz korzystać z lokalnego konta. Będzie konkretnie, bez lania wody. Zaczynajmy. A więc co się takiego wydarzyło i dlaczego to jest takie ważne? Mianowicie Microsoft w najnowszych buildach Windows 11 usunął możliwość użycia tej komendy podczas instalacji systemu Windows. Do tej pory ta komenda pozwalała ominąć wymóg logowania się do konta Microsoft i założyć po prostu zwykłe lokalne konto. Natomiast teraz, nawet jeśli spróbujesz tego triku, system może po prostu nie zareagować, bo prawdopodobnie na chwilę obecną, kiedy zaczniesz instalować swój system, zostanie usunięty odpowiedni skrypt. Informacja ta została potwierdzona w dokumentacji aktualizacji Windows 11 Insider Preview Build o takim numerze. Sprytny Microsoft argumentuje to tym, że chce poprawić niby bezpieczeństwo, spójność i doświadczenie użytkownika. I od teraz informuję, że internet plus konto Microsoft to obowiązek podczas konfiguracji nowego Windowsa. Jak widzisz, tutaj wyraźnie jest napisane, iż usuwamy skrypt bypass NRO CMD z kompilacji, aby niby zwiększyć bezpieczeństwo i komfort użytkownika systemu Windows 11. Ta zmiana gwarantuje, że wszyscy użytkownicy wyjdą z konfiguracji z połączeniem internetowym i kontem Microsoft. Dla mnie to jest typowo chamski zabieg i jest to po prostu nie fair wobec wszystkich innych użytkowników. Jesteśmy po prostu zmuszani do czegoś, czego nie chcemy. Po co on w ogóle to tak naprawdę wszystko robi? Sam Microsoft tłumaczy się, że chodzi o ekosystem, czyli synchronizacja ustawień, OneDrive, Microsoft Store, różnego rodzaju reklamy i ogólna kontrola. Nie oszukujmy się, takie lokalne konto dla nich to ucieczka zwykłego użytkownika. No a tym samym mniej danych, mniej integracji, no i mniej oczywiście dolarów. Kiedy będziesz instalować swój system, nie zdziw się, jeśli całkiem zniknie możliwość tworzenia lokalnych kont przy instalacji. No okej, ale czy da się to teraz jeszcze jakoś obejść? Na chwilę obecną tak, są alternatywne metody, ale uwaga, to nie są oficjalne ścieżki i mogą przestać działać przy kolejnych aktualizacjach, niestety. Pierwsza metoda to jest nowa komenda, czyli podczas instalacji systemu, gdy pojawi się ekran logowania, naciśnij na swojej klawiaturze klawisze Shift plus F10 i wówczas otworzy się wiersz polecenia i w tym oknie wpisz taką komendę, czyli start ms cxh dwukropek local only.
Co się wówczas zadzieje? System po prostu utworzy kreatora tworzenia lokalnego konta bez potrzeby logowania do Microsoftu. Tak jak wspominałem wcześniej, to może działać tylko przez jakiś czas, nie wiadomo jeszcze jak długo, ale Microsoft zapewne może zablokować i tę metodę. Sposób numer 2 to wyłączenie połączenia z internetem. Czasem to działa, a czasem nie. Spróbuj po prostu odłączyć się od sieci, na przykład klikając nie mam internetu. Jeśli będziesz w ogóle miał taką opcję. Czasem ta opcja znika, więc trzeba wyciągnąć kabel LAN albo po prostu wyłączyć na chwilę router. I wówczas w niektórych przypadkach system da Ci opcję utworzenia konta offline. Minusem tego sposobu jest to, że działa to tylko w starszych ISO Windows 11. Nowsze wersje najczęściej już to niestety blokują. Trzeci sposób, jaki przychodzi mi do głowy, to jest modyfikacja po prostu obrazu ISO. Jest to opcja troszkę dla zaawansowanych, ale warto się z tym potrudzić, ponieważ robisz to raz i masz to praktycznie na zawsze. Czyli można przygotować własny obraz instalacji Windows 11 zintegrowany z plikiem odpowiedzi, tak zwanym Automated XML, który pomija krok logowania do Microsoftu. Wymaga to znajomości narzędzi takich jak Enlight albo Windows System Image Manager lub cokolwiek innego podobnego. Jeśli ten sposób Cię interesuje, daj mi znać proszę poniżej tego filmu w komentarzu, a nagram dla Ciebie poradnik, jak przygotować specjalnie taki obraz, z którego będziesz mógł skorzystać w przyszłości. No i co to w ogóle tak naprawdę oznacza dla takiego zwykłego użytkownika? Jeśli instalujesz tak naprawdę Windows 11 po domowemu, to możesz być zwyczajnie zaskoczony, ponieważ nie da się już założyć lokalnego konta jak dawniej. Trzeba być po prostu przygotowanym na zalogowanie się na swoje konto Microsoft, jeśli już je posiadasz, albo skorzystać z obejść, które jeszcze działają, ale które mogą w każdej chwili przestać działać. Czy da się w ogóle jeszcze przygotować na przyszłość? Moim skromnym zdaniem to po prostu trzymaj gdzieś na dysku starsze ISO Windows 11, na przykład z 2023 roku, jeśli chcesz zachować możliwość lokalnego konta. Możesz też śledzić różnego rodzaju fora typu RedEdit, RWindows 11, DeskModer DE czy taką stronę jak MSFN, ponieważ tam właśnie najczęściej pojawiają się aktualne obejścia. No a w razie czego pozostaje Linux albo Windows 10. Tak, wiem, że w październiku tego roku oficjalnie ma być koniec wsparcia dla systemu Windows 10, ale spójrz, co było przed laty z samym systemem Windows 7, który tak naprawdę działał jeszcze przez długi czas. Więc myślę, że podobnie będzie tutaj z systemem Windows 10. Jeśli temat konta Microsoft interesuje Cię bardziej, to sprawdź też mój inny film, w którym wyjaśniam różnicę właśnie pomiędzy kontem Microsoft a kontem lokalnym i czy jest ono w ogóle potrzebne, jakie są zagrożenia, jakie również być może zalety niesie ze sobą właśnie to konto. A być może po obejrzeniu tego filmu zmienisz zdanie, bo stwierdzisz, że konto Microsoft jest dla Ciebie akurat odpowiednie. Więc jeśli Cię to interesuje, to zapraszam.
Oczywiście jeśli chcesz być na bieżąco również z innymi ciekawymi i przydatnymi informacjami z tak zwanego świata komputerów, to zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, jeśli oczywiście jeszcze tego nie zrobiłeś. Warto też zapisać się na mój newsletter, link znajdziesz w opisie tego filmu pod spodem. Wysyłam w nim nie tylko informacje o nowym filmie na moim kanale, ale też inne wiadomości, na przykład o różnego rodzaju zagrożeniach, czy chociażby informacja o nowym artykule na moim blogu. Także warto się zapisać. Obiecuję, że nie będę spamował. A co jeśli nie było innej opcji i musiałeś zainstalować swój system Windows 11 za pomocą konta Microsoft? To jeszcze nic straconego, ponieważ nie wiem, czy wiesz, ale możesz zmienić konto Microsoft na konto lokalne nawet właśnie po instalacji systemu. Jak? Jeszcze na koniec filmu pokażę Ci na szybko, jak to zrobić. Wchodzisz w ustawienia, następnie konta, dalej Twoje informacje i tutaj, jak widzisz, ja mam właśnie akurat konto lokalne, ale Ty powinieneś kliknąć nie to, czyli zamiast tego zaloguj się za pomocą konta Microsoft, tylko wtedy klikasz zaloguj się zamiast tego na konto lokalne. Po prostu jeśli widzisz tam swój adres e-mail, na przykład coś@microsoft.com albo Gmaila, to znaczy, że właśnie masz konto Microsoft. A jeśli widnieje tylko nazwa użytkownika bez e-maila, tak jak u mnie, to jesteś na koncie lokalnym. Wówczas podajesz hasło, wymyślasz nazwę użytkownika i gotowe. No i to tyle. Od tej pory system działa bez logowania do Microsoftu, ale konto nadal zostaje. Możesz się kiedyś znowu zalogować, jeśli będziesz miał taką potrzebę. Microsoft utrudnia życie tym, którzy chcą korzystać z Windowsa po swojemu. Dla mnie tak naprawdę też. Ale jak widzisz, nie wszystko jeszcze stracone. Jeśli chcesz zostać przy lokalnym koncie, to skorzystaj jeszcze z tych kilku opcji, które wymieniłem w tym poradniku. To tyle na dziś. Daj znać w komentarzu, czy korzystasz z konta Microsoft, czy lokalnego i czy Twoim zdaniem to dobre posunięcie ze strony Microsoftu. Zostaw łapkę, jeśli film był pomocny. Dzięki za oglądanie. Trzymaj się, cześć.